Tu mam cię zostawić?
Luna! Siemasz mała, dobrze, że trafiłaś.
Tekst! Da! Siemasz! Dzięki za zapro.
Jasne, luzik.
Czy ty w ogóle pamiętasz ostatni raz?
Hej!
Byłam pewna, że mi wypomnisz.
Ta. To ty na tym zdjęciu?
Po chuj robisz mi...
Hej! Mam to, co chcesz, sam to już wiesz, mam wszystko co, jak szwedzki stół. Uniosę cię lub zrzucę w dół. Słodka jak miód, przepyszny cukrowata. Mam to, co chcesz, dobrze to wiesz. Waty z cukru raj. Królowa niesie dary, więc sprawdźcie, by noc nie przestała być słodka. No śmiało dalej. Cukrowata.
Nie, jestem po prostu pełna tej soczystej energii! Tekst mówił, że często nie wyłazisz. Może ta mała parapetówka będzie miłym wprowadzeniem. Ej, potańcz, najeb się! Woohoo! <laughs> Zdrówka, słonka! Dzięki za przyjście! Potrzebujecie czegoś? Dobrze się bawicie?